Witam wszystkich na kanale Siedlisko Kamilówka, tu Michał. Dzisiaj pochwalę się moim nabytkiem, czyli nawadnianiem kropelkowym. Kupiłem sobie to kilka dni temu. Składa się on przede wszystkim z zasadniczego elementu, jakim jest sterownik. Na sterowniku tym, nie wiem czy to widać, ale możemy ustawić w ciągu dnia dwa razy podlewanie, nawadnianie wody. Czyli tu jak na przykład mam, słuchajcie, to jest 5 rano i ustawiłem sobie o 20 po 30 minut, na razie to sonduję, czy mi to wystarczy. Tu jest godzina aktualna. Pod spodem mamy kolejne dni. Również te poszczególne dni możemy sobie na przykład wyłączać, że przykładowo drugi dzień, tam w czwarty i w szósty nie będziemy podlewać, tylko w te pozostałe. No do tego nabyłem sobie rozdzielacz, aczkolwiek nie wiem, czy jest mi potrzebny, bo w zasadzie okazuje się, że sterownik i tak zamyka wodę i nawet na tym rozdzielaczu ona też będzie zamknięta. I tu gdybym chciał teraz puścić wodę, na przykład sobie podłączyć wąż ogrodowy, to bym musiał chyba ten sterownik jakoś odłączać. I tak, i tak mam jeszcze, słuchajcie, tutaj z boku taki drugi kranik, do którego jest podłączony wąż ogrodowy. No i co? I linia kroplująca, tak jak u mnie, no to z początkowego etapu składa się ze zwykłego węża. Zastanawiałem się właśnie, jak kupiłem ten wąż z kompensacją ciśnienia, w ogóle mam tą linię kroplującą, ale początek tam, gdzie ja nie chcę, żeby tutaj leciała woda, to założyłem sobie zwykły wąż. Zwykły wąż ogrodowy i dopiero na przykład tutaj, jak widzicie, w tym momencie zwykły wąż przechodzi w ten wąż od linii kroplującej, w którym, jak wspomniałem, jest kompensacja ciśnienia. Ślimaki też z niego korzystają. Dziurki, otworki są do nawadniania co 33 cm. No w przypadku truskawek no to jest tak, że mogę nie trafić idealnie co kawałek, co truskawkę, co krzaczek tam, żeby to podlewało. Wada, nie wada, nie wiem, jak do tego się odnieść. W każdym bądź razie <clears throat> ja tu na przykład mam na razie tak. Tu mam taki rozdzielacz.
Tu jest rozdzielacz, no i tam potem jeszcze idzie. Aha, poszczególne sekcje można sobie tej linii kroplującej odłączać. Tutaj idzie sekcja, która mi doprowadza wodę do truskawek, ale tutaj mam znowu odcięcie, które jeszcze jest zamknięte. Tu idzie wąż, który mi będzie doprowadzał wodę do ogórków. Ogórków na razie jeszcze nie wysadziłem na miejsce stałe, gdyż na razie rosną mi w doniczkach i dlatego właśnie ten odcinek jest na razie odcięty, no bo po co tam puszczać wodę na ogórki, których tu jeszcze nie ma. Tam oczywiście na przykład między poszczególnymi grządkami podwyższonymi również mam odcinki zwykłego węża powstawiane. Sprawdza się. Właśnie się tak właśnie zastanawiałem, jak to będzie, ale nie, nic się nie dzieje. No i co, na końcu potem takiego węża kupiłem sobie również takie jakby, nie takie jakby, no zaślepki, końcówki, no bo albo bym musiał jakiś to obiekt zamknięty, albo czymś to czopować, a to są takie oryginalne zatyczki. No i woda dalej nie leci, no oczywiście. Zastanawiam się na przykład tą linią kroplującą, co robić z nią na zimę, ale chyba jej nie będę zwijał. Gdzieś poczytałem, że po prostu na jesieni będę musiał zastosować jakiś kompresor, no i powietrzem pod ciśnieniem wypłukać resztki tej wody, także to będzie mogło wtedy zostać na zimę na zewnątrz. Nie będzie miało co w środku zamarznąć. Tu mam również rozdzielacz. No i tu kolejna sekcja, która mi doprowadza wodę w tym wypadku już na borówki. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mam to dopiero kilka dni. Na razie ustawiłem sobie 2 razy dziennie podlewanie po 30 minut i testuję to. Patrzę, czy jest to wystarczająco. Chyba tak. Chyba tak. No na razie ładnie, proszę zobaczyć, pięknie kwitną boróweczki. Za chwilę to wszystko pójdzie. Oczywiście ten kwiatek opadnie i zaczną tutaj rosnąć już kuleczki, owoce, borówka. Koszty takiego urządzenia? No nie jest to może tanie. Sam sterownik znalazłem gdzieś tam na internecie po 180 zł. 100 metrów linii kroplującej, którą zakupiłem, czyli to jest ten z kompensacją ciśnienia, to jest ważne, gdyż to równomiernie rozprowadza wówczas wodę po tym wężu. Z kompensacją ciśnienia to jest wąż i kosztował on 100 parę złotych, 100 metrów. Na razie nie użyłem wszystkiego, gdyż ja będę ją rozbudowywał, ona dopiero powstała. Do tego takie złączki, takie na zakręcane, tak jak się węże na przykład nakłada, na wąż się nakłada końcówki do podlewania wody, to tu jest również to zrobione na takie Skrętki. Gdzieś tam widziałem, że można kupić nie na skrętki, tylko po prostu wciskane takie na wąż, takie końcóweczki. Tutaj lepiej to, uważam, że to jest lepsze. Woda nie leci. Aczkolwiek chyba w dwóch miejscach gdzieś to jakby lekko mi przepuszcza, szczególnie na odcinku tam łączenia się zwykłego węża, który potem przechodzi w tę kompensację ciśnienia. No co, do tego kupiłem oczywiście zaworki odcinające poszczególne sekcje. No też za 100 zł na te wszystkie końcóweczki musiałem wydać. W zestawie z linią kroplującą były takie szpilki przytwierdzające ten wąż do ziemi. Najpierw nie zamierzałem tego w ogóle brać, ale jednak uważam, że dosyć ciekawe to jest, sprawdzi się. Czyli w sumie razem no, za 4 z 5 stów trzeba na to wyłożyć. Mam nadzieję, że się sprawdzi, że będę z tego zadowolony. To mam to dopiero kilka dni, także no zobaczymy. A poranek, muszę powiedzieć, że naprawdę piękny. No to chyba tyle. Dzisiaj tak krótko. Pozdrawiam serdecznie. Proszę zobaczyć, truskawki kwitną. Oby to wszystko, kurde, w nadchodzących dniach, kiedy ma być zimno w nocy, szlag tego nie trafił. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No i co, pozdrawiam serdecznie. Jakby ktoś miał jakieś pytanie odnośnie tej linii kroplującej, a będę wiedział, udzielę odpowiedzi, no to oczywiście pytać. Trzymajcie się, hej!